Karolino, Jakubie, Pan Bóg kiedyś w swojej wspaniałomyślności postawił was sobie na drodze. Coś zaiskrzyło między wami. Poznawaliście się, uczyliście się siebie, dojrzewaliście do tego momentu, aby dzisiaj przyjść i wypowiedzieć to sakramentalne tak. Życie jest jak kwiat róży. Dzisiaj wy tak wyglądacie. Pięknie, kwitnąco. Ale muzyka weselna ucichnie. Goście pojadą do domu. Lata popłyną. A wtedy co wam pozostanie? Miłość. Miłość ta, która przywiodła was tutaj. Ta, która będzie cementowała wasz związek.